Co roku jesienią w Manufakturze odbywa się Festiwal Samochodowych Nowości. Oczywiście pojechaliśmy tam z kamerą Autofana, aby przygotować relacje z tego wydarzenia. Oprócz tego porozmawiamy o remontach łódzkich ulic oraz zaprezentujemy najnowszego Mercedesa EQE. W ten jesienny czas postanowiliśmy podsumować stan remontów łódzkich ulic. Wiadomo, że najlepszy okres na tego typu pracę dobiega końca, ale póki pogoda trwa, inwestycje dalej będą realizowane. Dzisiaj sprawdzimy, ile zostało już skończone, a na co musimy się jeszcze przygotować. Ostatnie półrocze minęło na licznych inwestycjach i remontach cząstkowych. Były to zadania polegające na wycięciu i ułożeniu asfaltu na fragmentach jezdni. Takie prace zrealizowano w ponad 100 lokalizacjach. Z kolei od początku listopada możemy korzystać z 5 nowych dróg. Dołączą one do już zrealizowanych 15 inwestycji. Na Wszystkich Świętych otwarte po remontach zostały następujące ulice. Telefoniczna. Nowa asfaltowa nawierzchnia pojawiła się od Palki do zajezdni MPK. To bardzo ważna ulica łącząca Bałuty ze Stokami. Ulica Olechowska. Na całej długości ułożono nową nawierzchnię. Częściowo wymienione zostały również chodniki oraz wyremontowano przystanki, podnosząc perony, stawiając nowe wiaty, a miejsca postojowe wykonane zostały z betonu. Ulica Kaczeńcowa. Pierwszy odcinek od Rojnej do Aleksandrowskiej jest już gotowy. Powstało nowe rondo i przystanki. Ulica Franciszkańska. Już w całości dostępna jest wyremontowana jezdnia od Wojska Polskiego do organizacji WIN. Ulica Boya Żeleńskiego. Nowa nawierzchnia pojawiła się pomiędzy Obrońców Westerplatte a przejściem Staszica. Ponadto w ostatnich dniach zakończono pracę na Maratońskiej od Waltera Janke do Popiełuszki, na Kosynierów Gdyńskich, od Pryncypalnej do Trybunalskiej i od Starościńskiej do Rzgowskiej, na Wiskickiej do Brujeckiej, na Dostawczej na zachód od Ludowej. Wyremontowany też został brakujący odcinek Lodowej przy Milionowej oraz ulica Wiączyńska od rynku w Nowosolnej do autostrady. Wreszcie ulice Białoruska i Tatrzańska.
Od 2 listopada możemy jeździć również po wyremontowanym południowym pasie ulicy Rewolucji 1905 roku, a prace prowadzone będą na północnej stronie drogi pomiędzy Kilińskiego a Szterlinga. A co przed nami? Otóż do końca roku powinny zostać zakończone prace remontowe na ulicach Popiełuszki, Krańcowej, Brukowej, Świętej Teresy, Paradnej, Strażackiej, Matek Polskich i na drugim odcinku Kaczeńcowej. A dłuższe projekty, takie, które się dopiero zaczęły, to Obywatelska, Wojska Polskiego, wiadukt na Przybyszewskiego czy Rydza Śmigłego, będące kompleksowymi przebudowami, a nie remontami jak te wcześniej. W ostatnim czasie każda szanująca się marka stara się zapewnić swoim sympatykom aut spalinowych ciekawą, elektryczną alternatywę. Dzisiaj zobaczymy, czy najnowszy EQE w kilku wersjach silnikowych jest w stanie połączyć ten legendarny luksus ze sportowym charakterem. Patrząc na niego z zewnątrz nie zauważymy tutaj spektakularnych sportowych linii nadwozia, a raczej tę, którą dostrzeżemy w limuzynach Mercedesa. Co jednak ciekawe, na pewno zauważymy, że mówimy tutaj o pełnym 100% elektryku. Pierwsze, co zrobi każdy szanujący się obywatel, to wejdzie na tryb Dynamic i ustawi tryb Sport. Wtedy ma do dyspozycji pełne 408 koni, ponieważ siedzimy w wersji EQE 500. Korzystając z dobrodziejstw samochodu elektrycznego, nie musimy tutaj załączać programu Launch Control, ponieważ maksymalną moc mamy dostępną zawsze i od samego dołu. Na załączonym obrazku zobaczyliście, że przyspieszenie od 0 do 100 km na godzinę zajmuje niecałe 5 sekund. I ten niesamowity dźwięk, kiedy odzyskujemy energię, którą oczywiście możemy tutaj ustawić na komputerze pokładowym, czyli jeździmy tym samochodem tak naprawdę używając tylko jednego pedału gazu, ponieważ przy odjęciu ten samochód sam zacznie zwalniać aż do pełnego zatrzymania.
Jakie ciekawostki zaskoczą nas w prezentowanym egzemplarzu?
Przede wszystkim, jeżeli ktoś nie jeździł samochodem elektrycznym, to tych ciekawostek będzie bardzo dużo. Ale jeżeli jeździliśmy i wiemy, że moment obrotowy, praktycznie cała moc jest dostępna od muśnięcia pedału przyspieszenia, to poza tym mamy jeszcze lampy Digital Light, które mają po 1 300 000 pikseli na stronę, czyli tutaj już to wycinanie obrysów i doświetlanie wszystkiego jest już bardzo dokładne. Dodatkowo, aby podnieść poziom bezpieczeństwa, mogą nam wyświetlać różnego rodzaju informacje na trasie, które pomogą nam, aby uniknąć ewentualnych problemów czy kolizji. Dodatkowo, w związku z tym, że jest tutaj gen AMG, mamy tutaj bardzo solidne osiągi. 476 koni, 858 Nm dostępne praktycznie od muśnięcia pedału, daje kolosalne doznania takiego wepchnięcia w fotel i przyjemnego trzymania w nim. Co jeszcze? Możemy wlać tutaj płyn do spryskiwaczy, nie musimy podnosić maski. Być może będzie to ciekawostka, dla mnie było to fajne doświadczenie.
Zwykle duża moc silnika, świetne przyspieszenie, no nie idzie w parze z dalekim zasięgiem.
Tutaj możemy zrobić do 510 km, a prawdopodobnie jeżeli troszeczkę dodamy od siebie, to i przekroczymy te wartości. Natomiast przyspieszenie 4,2 do setki powinno nam to zrekompensować. Także duża moc, fajne doznania, a jednocześnie nie emitujemy wokół siebie zanieczyszczeń takich, jak to mają w sobie samochody spalinowe.
Widzimy tutaj jeden z najbardziej zaawansowanych systemów inforozrywki czy nawigacji. Czegoś takiego nie spotkaliśmy jeszcze w żadnym testowanym samochodzie. Bez instrukcji obsługi wsiadamy do niego i samochód jest dla nas mega intuicyjny, mimo tego, że ma nieskończoną ilość funkcji i możliwości personalizacji wnętrza, czyli po wejściu czujemy się tutaj jak w mega luksusowym, nieco kosmicznym salonie. Warto też wspomnieć o niesamowitym wręcz wyciszeniu wnętrza, komforcie, ale też o dużym zasięgu, ponieważ jak na elektryka mamy tutaj baterie, które mają ponad 90 kWh pojemności, a to daje nam możliwość przejechania około 400 realnych kilometrów, niezależnie od tego, czy podróżujemy wyłącznie po mieście, czy udamy się w dłuższą podróż. Czy auto ma jakieś wady? Niestety tak. Cena prezentowanego egzemplarza to prawie 500 tysięcy złotych i to nie koniec, ponieważ osobiście, wydając takie pieniądze, chciałbym, żeby samochód miał nieco bardziej sportowe linie nadwozia. Oferuje to wersja AMG, jeszcze bardziej luksusowa, bardziej sportowa i jeszcze droższa. Projektanci Mercedesa wykazali się również dużym poczuciem humoru.
Hej Mercedes,
Tak, proszę.
uruchom katapultę.
Okej, uruchamiam fotel katapultowy za 10, 9, 8.
No i lecisz.
Nie, tylko żartuję.
W poszukiwaniu ciekawych wydarzeń motoryzacyjnych udaliśmy się razem z kamerą Autofana do łódzkiej manufaktury. Po raz kolejny odbył się tutaj festiwal samochodowych nowości. Odwiedzający przez 2 tygodnie mogli zapoznać się z ofertą dealerów motoryzacyjnych i oczywiście nabyć swój ulubiony samochód. Dodajmy też, że od początku istnienia festiwalu pojawiło się tutaj ponad 20 marek motoryzacyjnych. Jaka jest tradycja festiwalu samochodowych nowości?
Impreza odbywa się już po raz 15. Zawsze w październiku, co roku, odbywa się wielkie święto motoryzacji i wtedy do manufaktury zjeżdżają się wszystkie nowości ze świata motoryzacji.
Czemu służy taka impreza? Dla kogo jest skierowana?
Skierowana jest zarówno dla miłośników motoryzacji, jak i dla osób, które szukają swojego samochodu. Młodsi przychodzą tutaj, podtrzymując swoją pasję do motoryzacji, a starsi poszukują ofert oraz sprawdzają, co nowego słychać na rynku nowych samochodów.
Jak duże jest zainteresowanie tą imprezą? Czy częściej podchodzą młodsi, czy raczej klienci szukający konkretnego samochodu?
Zainteresowanie jest bardzo duże, a tak naprawdę przychodzą wszyscy. Młodsi oglądają nowe modele oraz podtrzymują swoją motoryzacyjną pasję. Starsi często przychodzą, porównują nowe modele, poznają oferty, a także sprawdzają, co słychać nowego na rynku oraz porównują oferty różnych dealerów. Liczymy na to, że wszyscy, którzy odwiedzą festiwal w ciągu tych 2 tygodni, będą mieli szansę umówić się na jazdy testowe do wybranych dealerów.